Prawo Starego Testamentu było potrzebne na tamte czasy. Ono regulowało życie społeczne, ale Pan Jezus udoskonalił to prawo. Już nie było to prawo negatywne. Nie będziesz robił różnych rzeczy, ponieważ Twój Bóg jest święty i wzywa Cię do świętości. Pan Jezus powiedział, bądźcie świętymi, ponieważ wy przekraczacie te przepisy Starego Testamentu. Nie chodzi o to, żeby nie kraść, ale chodzi o to, żeby z tego, co mam, jeszcze dawać innym. Nie chodzi o to, żeby komuś złorzeczyć, ale chodzi o to, żeby nasze słowa były bogate w miłość. Nie chodzi o to, żeby kłaść kłodę przed niewidomym, ale tego niewidomego wziąwszy pod rękę przeprowadzić przez ulicę. Nie, przecież nie o to chodzi, żeby złorzeczyć głuchemu, ale żeby wszystko zrobić, żeby z tym głuchym również duchowo się skomunikować. Pan Jezus nie zmienił ani jednej litery zapisu, ale udoskonalił to, co było do udoskonalenia i pokazał nam, że wszystko odbywa się w kategoriach miłości.